Cywilizacja śródziemnomorska, a szczególnie jej greckie dziedzictwo, jest stale obecne w naszym języku. Słowo telewizor, teleskop, tele znaczy daleki, również pojęcie demokracji, pojęcie nici Ariadny, które związane jest z mitologią i jest nierozerwalnie związane z odebraniem życia Minotaurowi, pół człowiekowi, pół bogowi. To wszystko składa się na mitologię. Także los Ikara, jego słynny lot i wiele, wiele innych pojęć. Niemniej jednak człowiekiem, który unieśmiertelnił kulturę grecką, jest postać greckiego poety Homera. Homer zasunął i przeszedł do historii literatury jako autor dwóch wielkich dzieł. Iliady, czyli historii wojny trojańskiej, oraz Odysei. Iliadę kojarzymy przez czyn, jakim było porwanie Heleny przez księcia Troi Parysa. Czyn ten zmobilizował i zelektryzował cały świat grecki. Koalicja królów, która rusza pod mury Troi, jak na przykład w tym towarzystwie Agamemnon czy Achilles oraz Odys i pozostali. Ci ludzie, stojąc na czele swoich armii, uczestniczyli w wielkiej dziesięcioletniej wojnie, która była rozgrywką bogów, która pozwoliła wreszcie Achajczykom po dziesięcioletnim wielkim wysiłku osiągnąć zwycięstwo nad Troją. I ten sukces nie był możliwy, gdyby nie pomysłowość Odysa. Król Itaki zaproponował zbudowanie konia trojańskiego, który to wehikuł ułatwił Achajczykom zadanie opanowania Troi. Oczywiście w trakcie szturmu ginie Achilles, w tej wojnie ginie Agamemnon. Także ofiarą tej wojny jest syn króla Priama, Hektor, który walczy z Achillesem nad Skamandrem, to jest taka rzeczka w okolicach Troi. I potem Priam zmusza Achillesa, żeby dokonać ludzkiego pochówku jego syna. Triumf Greków w Troi nie oznaczał wcale końca przygód Odysa, wręcz przeciwnie, w jego życiu otwiera się drugi okres, nie mniej ciekawy.
Odyseusz jest przecież bohaterem drugiego eposu, mianowicie Odysei. I ta opowieść jest zbiorem nieprawdopodobnych opowieści, fantastycznych opowieści, gdzie król Itaki, powracając do swojej ukochanej Penelopy, która przez 10 następnych lat, bo nie ma go łącznie w sumie 20 lat poza domem, usiłuje, przemierza w zasadzie cały świat śródziemnomorski, od Turcji aż po Hiszpanię, gdzie musi pokonać wiele przeciwności i jest oczywiście taką troszeczkę zabaweczką w rękach bogów. Niemniej jednak w trakcie tych prób Odys okazał się bardzo sprawnym organizatorem oraz bardzo dobrze umiał wpadać na fajne pomysły, które mu zwykle wychodziły. Ta niepohamowana ciekawość Odysa, którą król Itaki wykazywał w poznawaniu świata, uwidoczniła się tak w trakcie na przykład pokonywania wyspy Syren, gdzie słynne mityczne istoty, śpiewając, przywoływały marynarzy, których okręty się rozbijały, i on chciał poznać tajemnicę tego śpiewu i w tej sytuacji znalazł się przykuty do masztu przy pomocy liny, zaś załoga miała zalepione uszy woskiem i on, wpadając w szał, bardzo chciał tam do tych syren popłynąć, ale oczywiście szał minął, kiedy minęli wyspę, zaś załoga była głucha na jego wołania. Z kolei kolejnym takim zjawiskiem kojarzonym, czy też związkiem frazeologicznym związanym z Odyseą jest pojęcie Scylli i Charybdy, czyli takich dwóch istotek mieszkających w okolicach Cieśniny Messyńskiej, a więc cieśniny położonej między włoskim butem a Sycylią, gdzie dla sześciogłowego potwora trzeba było poświęcić kilku załogantów. Niepohamowana łapczywość załogantów była też powodem przedziwnych w ogóle zwrotów akcji. Jednym z takich operacji było na przykład to, że znajdując się w krainie boga wiatru Eola, Odys został obdarowany przez swego gospodarza workiem, który pozwolił mu przyspieszyć bardzo powrót. Niemniej jednak załoga, przekonana, że worek zawiera w sobie szafiry, diamenty i inne skarby, postanowiła otworzyć ten worek, co spowodowało cofnięcie okrętu, już Eol drugi raz im nie pomógł. Kolejnym takim przejawem łapczywości załogi było porwanie jednego byka ze stada boga Heliosa, właśnie tego zwierzęcia, co spowodowało, że załoga została zmieniona w świnie. Poza tym kolejnym przykładem, który tutaj zasługuje na uwagę, jest historia cyklopa Polifema, który w gniewie, rozgniewany czynem załogi, która wykradła owce z jego stada, postanowił zjeść po prostu, skonsumować całą załogę i umieścił w takim więzieniu. Niemniej jednak tutaj Odys wykazał się przytomnością umysłu i przedstawił się jako nikt. Nikt. I uwolniwszy się z pęt tej sytuacji, wyłupili cyklopowi oko. Inne cyklopy, które przybiegły na pomoc, usłyszały od poranionego towarzysza ich niedoli słowo, że nikt jest źródłem moich mąk i mojego bólu. Takie trochę dziwne, nie? Taki dziwny cyklop, taki trochę głupawy. Następnie jedno z kolejnych doświadczeń związane jest z poznaniem Hadesu, gdzie król spotyka swoją matkę, spotyka Achillesa, Agamemnona i także dostaje dosyć dziwne wytyczne od wyroczni, że pójdzie na środek pustyni, gdzie spotka człowieka z wiosłem. Trudno powiedzieć, o co tu chodzi. Być może chodziło o jakiś rodzaj rolnictwa, gdzie wiosło było używane jako łopata do odgarniania ziarna. A więc mamy tutaj cały taki splot różnego rodzaju przygód fantastycznych, niesamowitych, które rozpalały późniejsze pokolenia twórców literatury. Natomiast sam Odys, jego losy były także ustalane przez jego syna Telemacha, który miał przebadać, co się stało z jego ojcem. Został wysłany przez Penelopę. Penelopę, która musiała stawiać czoła coraz bardziej odważniejszym zalotnikom i która czekała jak Penelopa właśnie, tak, na swego wybawcę, a ten, kiedy syn ustala jego losy, ten znajduje się na wyspie z Kalipso, nimfą, która się zakochała i której spłodził syna i siedzi tam 7 lat i w końcu postanawia, bo bogowie nakazują zwolnienie Odysa, który wreszcie po tej tułaczce wieloletniej dopływa do swojej rodzimej Itaki.
Tam następuje spotkanie. Pierwszy, który rozpoznaje w ogóle Odysa, jest jego pies Argos. Argos nie przeżył tego spotkania, zbyt wiele emocji, zbyt, zbyt intensywne doznania, pada martwy. Z kolei spotkanie z Penelopą sprawia, że małżonkowie ulegają odmłodzeniu. Potem następuje rozprawa z zalotnikami. I cała ta historia byłaby piękna, gdyby nie pierwszy czyn króla Itaki, który też wskazuje prawdopodobnie na to, że po 10 latach wojny pod Troją król uległ bardzo ludzkiemu zjawisku, jaki byśmy dzisiaj określili, nadalibyśmy dzisiaj temu skrót PTSD, czyli Post Traumatic Stress Disorder, czyli syndrom stresu pourazowego, bo pierwsze co robi, to jest napaść na miasteczko, które znajduje się w okolicach Troi i rozgniewani mieszkańcy przeganiają załogę Odysa i samego króla, ale to też pokazuje bardzo ludzką stronę tego człowieka, który cały czas się wykazuje ludzkimi cechami, przede wszystkim ciekawością, tak? Ciekawość prowadziła Odysa do mąk, do różnego rodzaju dyskomfortów, no ale jednak był to niezmordowany badacz obdarzony właśnie niezgłębioną ciekawością, a także kreatywnością i hartem ducha, więc jest to postać nad wyraz ciekawa i nad wyraz interesująca, taki można powiedzieć Krzysztof Kolumb swojej epoki, który dostaje na końcu nagrodę, tak, spotyka się z Penelopą i potem ginie, choć już tego Homer nie zawarł, on ginie potem z ręki swego syna, którego spłodził z Kalipso, więc tak to wygląda. Więc taka postać, która budzi naszą sympatię, ale też można powiedzieć antypatię, człowiek o wielu twarzach, niewątpliwie skomplikowany, ale też wytrwały badacz swojego świata i swojego środowiska. Dziękuję i do usłyszenia.